Polska gospodarka z przytupem zamknęła rok 2025, notując w czwartym kwartale wzrost PKB o 4% rok do roku. Powody do zadowolenia mają także inwestorzy, bo wiele małych firm mocno poprawiło wyniki i zwiększyło potencjał dywidendowy. Sprawdziliśmy, w których spółkach z sWIG80 szykują się solidne dywidendy w 2026 roku i zapraszam serdecznie na omówienie tematu. A partnerami kanału są Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska, Dom Maklerski Navigator oraz Dom Maklerski Noble Securities. Inwestowanie w dywidendy wśród giełdowych maluchów to dla wielu strategia łącząca solidne przepływy pieniężne z potencjałem na dynamiczny wzrost wyceny. Indeks sWIG80 grupujący mniejsze podmioty od lat udowadnia, że szczodrość nie jest zarezerwowana wyłącznie dla gigantów. Około 60% spółek z tego zestawienia regularnie dzieli się zyskiem z akcjonariuszami. To właśnie giełdowe maluchy potrafią zaoferować średnią stopę dywidendy na poziomie 4,5 do 5,5%, a liderzy z sektorów deweloperskiego czy przemysłowego nierzadko przebijają barierę 10%. Z informacji zebranych przez StockWatch.pl wynika, że w 2026 roku fani dywidend będą mieli w czym wybierać wśród reprezentantów sWIG80. W segmencie małych spółek ciekawe dywidendy powinny zaoferować deweloperzy mieszkaniowi. Eksperci zwracają uwagę, że branża przeszła przez słabszy 2025 rok z suchą stopą. Obecnie deweloperzy dysponują rekordową liczbą mieszkań w budowie, z czego większość z nich będzie oddawana w 2026 roku. Jak prognozują analitycy Noble Securities, na razie sprzedaż mieszkań mało imponująca, ale powinna się wyraźnie poprawić od drugiego kwartału 26, kiedy mieszkania będą gotowe lub prawie gotowe do odbioru. Przy założeniu zdynamizowania sprzedaży mieszkań wyniki finansowe w 2026 roku będą rekordowe. Solidne stopy szykują się w Archicomie, Atalu, Murapolu i być może także w Echo Investment, które jeszcze pod koniec 2025 roku wypłaciło szczodrą zaliczkę. Jak komentuje dla StockWatch.pl Dariusz Nawrot, dyrektor Departamentu Analiz i Doradztwa w Noble Securities, w Atalu spodziewam się spadku stawki dywidendy w ujęciu rokrocznym i wypłaty 4 zł na akcję. Archicom moim zdaniem wypłaci 2 zł na akcję, natomiast Murapol, który pod koniec ubiegłego roku wypłacił zaliczkę 2,94 zł na akcję, powinien dorzucić do tego jeszcze złoty 96 na akcję, co dawałoby łączną stawkę 4,90 na akcję i stopę dywidendy przekraczającą 12%. Identyczny scenariusz dla Murapolu mają analitycy Biura Maklerskiego PKO BP, natomiast w wypadku Atalu Mikołaj Lemańczyk z Biura Maklerskiego mBanku spodziewa się mocniejszego cięcia dywidendy. W 2025 roku deweloper wypłacił 5,50 zł na akcję, co dało stopę 8,3%. Jak mówi w rozmowie dla StockWatch.pl Mikołaj Lemańczyk, prognozowany spadek dywidendy w Atalu w ujęciu rokrocznym z 5,50 zł do 3,36 to pokłosie mocnego wzrostu wskaźnika dług netto do kapitał własny.
Z tego właśnie względu spodziewam się bardziej konserwatywnego podejścia zarządu do kwestii tegorocznej dywidendy. Wśród małych spółek okazałą dywidendę powinna zaoferować grupa Oponeo. Internetowy dystrybutor opon i felg niedawno podał wstępne dane za 2025 rok. Według szacunków spółka wypracowała 1 750 milionów złotych jednostkowych przychodów ze sprzedaży, co oznacza wzrost o 5,6% rokrocznie. Pełne wyniki firma przedstawi 21 kwietnia. Zdaniem analityków Biura Maklerskiego PKO BP w tym roku Oponeo może się szarpnąć na stawkę 6,50 zł, co przy obecnym kursie w okolicach 100 zł daje stopę 6,5%. Jak komentują dla StockWatch.pl analitycy Biura Maklerskiego PKO BP, podtrzymujemy te 6,50 zł dywidendy na akcję. Niemniej, ponieważ nie weszły cła na opony chińskie, to ten rok może być trudniejszy niż wcześniej się wydawało. Oponeo na przestrzeni ostatnich 5 lat mocno zwiększało strumień dywidend. W ubiegłym roku dystrybutor wypłacił rekordowe 6,80 zł na walor, a stopa dywidendy wyniosła 6,6%. W tym roku rekordową stawkę może wypłacić Decora. Zdaniem Sylwii Jaśkiewicz z Domu Maklerskiego BOŚ, producenta paneli SPC, stać na 4,50 zł dywidendy na akcję, co oznaczałoby stopę około 6,4%. Jak prognozuje ekspertka, prognozujemy w 2025 roku sprzedaż na poziomie około 660 milionów złotych, EBITDA na 127 milionów, zysk operacyjny na niecałe 100, uwzględniając około 13 milionów złotych oczekiwanych pozostałych kosztów operacyjnych. Oczekujemy 77 milionów złotych zysku netto. Decora od 2006 roku regularnie dzieli się zyskiem z akcjonariuszami. Dzięki rozwojowi oferty i skali biznesu w ostatnich latach stawki znacząco wzrosły. W ubiegłym roku producent paneli wypłacił rekordowe 4 zł na akcję. Analityczka Domu Maklerskiego BOŚ spodziewa się utrzymania pozytywnych trendów i wzrostu dywidendy w 2027 roku do 5 zł na akcję. Perspektywę na sowitą dywidendę ma także ENTER AIR. Analitycy Trigon Dom Maklerski spodziewają się, że w tym roku spółka zaoferuje stawkę dającą stopę w okolicach 6,6%. W 2025 roku przewoźnik lotniczy wypłacił 3 zł na akcję, co dało stopę 5%. Jak zaznaczyli analitycy Trigon Dom Maklerski, ostatnie komentarze zarządu potwierdzają pozytywny obraz 2026 roku. Spółka podkreśliła wyraźną poprawę efektywności operacyjnej w 2025, przy czym pełne korzyści mają być widoczne dopiero po wdrożeniu większej floty w przyszłym roku. Pojemność na sezon 26 jest już zakontraktowana. Szansę na dywidendę z wysoką stopą ma również FERRO, producent armatury sanitarnej i grzewczej. Zdaniem Sylwii Jaśkiewicz z Domu Maklerskiego BOŚ może wypłacić 2,65 zł na akcję, co oznacza stopę w okolicach 9,2%. Warto jednak zaznaczyć, że jeśli ta prognoza się sprawdzi, będzie to stawka o 15% niższa rokrocznie. Jak oceniła Jaśkiewicz, przez obecnych akcjonariuszy FERRO może być postrzegana głównie jako spółka dywidendowa utrzymywana ze względu na potencjał jej wypłaty i możliwość dźwigni operacyjnej przy założeniu poprawy na kluczowych rynkach w połączeniu z dyscypliną wdrażania APEX i ewentualnymi przejęciami.
Walory Ferro wyglądają bardziej atrakcyjnie w momentach przeceny, szczególnie jeśli kurs będzie reprezentował jednocyfrowy wskaźnik P do E oparty na naszych prognozach zysku na 2026 rok. Wciąż jednak kluczowe ryzyka to zmieniający się model dystrybucji i rosnąca konkurencja ze strony azjatyckich producentów. Ręce mogą zacierać także akcjonariusze MCI Capital. W ubiegłym roku fundusz private equity specjalizujący się w inwestycjach w firmy działające w ramach tzw. cyfrowej gospodarki ogłosił politykę dywidendy. Plan na lata 25-27 zakłada dystrybucję dla akcjonariuszy 4% kapitału własnego rocznie zgodnie z ostatnim zbadanym i zatwierdzonym rocznym sprawozdaniem finansowym. Na pierwszą wypłatę trafiło 84,5 miliona złotych, co dało stawkę złoty 61 na akcję. Zdaniem Krzysztofa Radojewskiego z Noble Securities w tym roku spółka może powtórzyć stawkę dywidendy. Jak komentuje dla StockWatch.pl Krzysztof Radojewski, zakładam, że zgodnie ze wspomnianą polityką w bieżącym roku kwota dywidendy będzie zbliżona i wyniesie około złoty 60 na akcję. A kolejny rok z ciekawą dywidendą szykuje się w Playway. Producent z branży gier wideo regularnie od debiutu na GPW dzieli się zyskiem z akcjonariuszami i z roku na rok podnosi stawkę. W tym roku firma kierowana przez Krzysztofa Kostowskiego może jednak wypaść z rytmu. Zdaniem analityka domu maklerskiego BOŚ Playway zaoferuje dywidendę o atrakcyjnej stopie, ale w ujęciu nominalnym niższą niż przed rokiem. Jak komentuje dla StockWatch.pl Tomasz Rodak, z uwagi na słabszy wynikowo rok, niski kurs dolara oraz brak znaczących premier, spodziewam się spadku stawki dywidendy rokrocznie o 13% do 19,5 zł na akcję. Warto też dodać, że ubiegłoroczna dywidenda była podbita środkami ze sprzedaży dużego pakietu akcji w Big Cheese Studio. Wysoko w tegorocznym rankingu dywidendowym powinien uplasować się także STALEXPORT Autostrady. Spółka dzięki stabilnym przepływom operacyjnym i braku większych inwestycji od lat wypłaca sowite dywidendy. W ubiegłym roku do akcjonariuszy trafiło ponad 157 milionów złotych, czyli w zasadzie całość zysku jednostki dominującej za 2024 rok. Stawka 63 grosze na akcję dała stopę dywidendy na poziomie aż 16,2%. Tegoroczna dywidenda będzie dzielona tak jak w latach poprzednich, jest więc spora szansa na kolejną wysoką dwucyfrową stopę, szczególnie że kurs akcji spółki mocno spadł w ostatnim czasie. Impulsem do wyprzedaży okazała się nowa strategia spółki. STALEXPORT Autostrady szykuje się na nową ścieżkę biznesową po wygaśnięciu koncesji na zarządzanie i eksploatację odcinka autostrady A4 w 2027 roku. Dzielenie już wypracowanych zysków rozpoczęła grupa Votum. Spółka jeszcze w 2025 roku wypłaciła aż dwie zaliczki po złoty 67 na akcję na poczet dywidendy. Analitycy domu maklerskiego BOŚ zakładają wypłatę jeszcze jednej transzy, co łącznie dałoby 5 zł dywidendy na akcję. Jak wskazują analitycy domu maklerskiego BOŚ, Votum jest dojrzałą spółką generującą gotówkę, która wchodzi w 26 rok z rekordową rentownością wspieraną przez aktywność na polu ugód.
Wyniki Votum w średnim terminie zależą od skutecznego zarządzania procesem zamykania portfela roszczeń w obszarze kredytów w walutach obcych przy jednoczesnym wykorzystaniu możliwości, jaką daje sankcja kredytu darmowego i selektywnym rozszerzaniu działalności. Przypomnijmy, polityka dywidendowa Votum na lata 25-27 zakłada coroczne wypłaty około 5 zł na akcję. W ramach dywidendy za 2025 rok spółka wypłaciła rekordowe 80 milionów złotych, czyli 6,67 na akcję. A do listy ciekawych dywidend w segmencie małych spółek można dopisać Elektrotim i Selenę FM. Pierwsza spółka zdaniem Krzysztofa Pado z domu maklerskiego BDM może wypłacić około 2 zł na akcję, czyli o 1/5 mniej rokrocznie. Jak komentuje dla StockWatch.pl Krzysztof Pado, polityka spółki w zakresie dywidendy została podtrzymana przy okazji publikacji nowej strategii jesienią 25. Zarząd zamierza rekomendować dywidendę w wysokości od 50% do 75% jednostkowego zysku netto. W latach 24-25 spółka wypłacała 2,50 zł na akcję. W 2026 roku będzie to mniej, nawet jeśli miałoby to być 70% zysku, ze względu na jego prognozowany spadek rokrocznie w 2025 roku. Zakładam dywidendę na poziomie około 2 zł na akcję. W wypadku Seleny FM Krzysztof Pado zakłada powtórzenie dywidendy z ubiegłego roku i wypłatę stawki 2,50 zł na akcję, co przy obecnym kursie dawałoby stopę w okolicach 4,6%. Jak prognozuje analityk domu maklerskiego BDM, w naszych założeniach przyjmujemy wypłatę dywidendy w 2026 roku na poziomie porównywalnym rokrocznie. W kolejnych dwóch latach przyjmujemy 50% skonsolidowanego zysku netto, a w następnych poziom wypłaty 75 do 100%. Analityk prognozuje, że w całym 2025 roku Selena zaraportuje 1,78 miliarda złotych przychodów i ponad 220 milionów złotych EBITDA oraz 108 milionów złotych zysku netto. Spółek, które generują dużo gotówki i chcą się dzielić nią z akcjonariuszami, jest więcej. Część reprezentantów sWIG80 decyduje się jednak na dystrybucję zysków poprzez skup akcji własnych. Tak zwane buybacki to alternatywa dla dywidendy, która z punktu widzenia drobnych akcjonariuszy jest mniej korzystna z uwagi na limity, opłaty czy konieczność pilnowania terminów zgłoszenia. Przegapienie terminu zapisu lub niezałapanie się na skup z uwagi na zbyt małą liczbę akcji wyklucza inwestora z podziału zysku. Na tę formę podziału gotówki decydowały się w ostatnich latach m.in. Toya, Quercus TFI czy Comp. Dywidendy mogą być najprostszą strategią na zbudowanie spokojnego portfela ze spółek, które realnie płacą, a nie tylko obiecują gruszki na wierzbie i sprzedają nam mrzonki marketingowe na temat potencjalnych przyszłych wzrostów. Dajcie znać, czy materiał przypadł Wam do gustu i które z tych spółek już macie w swoim portfelu, a które dopiero zamierzacie zakupić. Jeżeli materiał był dla Was wartościowy, zachęcam do podzielenia się nim z znajomymi, którzy mogą być zainteresowani tematem. Dziękujemy i do zobaczenia w kolejnych materiałach.